Dzisiaj o zapylaniu pomidorków. Słuchajcie, żebyście mieli takie fajne, fajne, pełne grona pomidorków. To niezbędnych jest kilka rzeczy. Przede wszystkim zbyt wysoka temperatura i brak wietrzenia w waszych tunelach foliowych. Tu głównie o tunele chodzi albo szklarenki. Niepootwierane okna, niepootwierane drzwi, zwłaszcza w upały, prowadzą do tego, że jest zbyt wysoka temperatura. Ten kwiatek się po prostu przegrzewa i ten pyłek, który jest w kwiatku na pręcikach, ulega po prostu zniszczeniu. Brak owadów pożytecznych. Warto by było mieć gdzieś na zewnątrz, blisko szklarenki wasze, jakiś domek dla owadów pożytecznych, prawda? Jeżeli komuś ciężko spełnić te warunki, albo no już mamy koniec czerwca, no to jeszcze są takie środki, witaminy, nawozy, jak BETOKSON, w których macza się kwiaty lub spryskuje. I też to przyspiesza ładnie zapylanie. Co my jako pszczółki możemy zrobić? Jak jest takie gronko, to psztyk, psztyk. Potrząśnijmy tym gronem, tak? Niech ten pyłek się przemieści. To w zastępstwie człowieka za pszczołę.